Witam. Mam dzisiaj do zaoferowania bardzo fajny samochodzik, autko Honda Legend. Autko pochodzi z dwa tysiące ósmego roku. Rejestracja produkcji jest siódmy. Auto jest z polskiego salonu. Użytkowane do tej pory tylko przez dwóch właścicieli. Pierwszy właściciel była kancelaria adwokacka. Drugim właścicielem była prywatna osoba tutaj z Legionowa. Autko, jak widać na załączonym filmie, naprawdę utrzymane w perfekcyjnym stanie. Lakier ładny, lśniący. Ma gdzieniegdzie jakieś ryski takie użytkowe, ale to wszystko. Samochodzik jest od początku serwisowany tylko w Hondzie, tylko w japońskich warsztatach naprawczych. Bardzo dużo faktur, bardzo dużo. Pełna książka serwisowa prowadzona, dokąd starczyło kartek w książce. Resztę wszystko jest na fakturach. Autko miało siedem tysięcy temu wymieniony kompletny rozrząd z pompą wody. No cały, cały kompletny. Jakieś tam belki zawieszenia, hamulce, to wszystko było porobione. Naprawdę świetnie serwisowany, świetnie utrzymany egzemplarz. I jak widać, naprawdę fajnie, bo to chyba z tego, co patrzyłem, najbogatsza wersja wyposażenia, jaka tylko w nich była. Autko posiada trzy i pół litrowy silnik V sześć o mocy dwustu dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów, yy, pięciobiegowa, no i napęd na cztery koła stały. Yy, napęd, z tego co wyczytałem, yy, to jest yy, zapożyczony z Formuły jeden. Naprawdę świetnie jeździ, świetnie się prowadzi. Wyposażenie jak to na tamte lata, no auto ma po prostu dosłownie wszystko. Zacząwszy od radarów z przodu, zderzeniowych, aktywny tempomat, odpalimy. O, wszystkie kontroleczki, wszystko gaśnie. Silniczek to aby szumi. To nawet nie, nie ten, można posłuchać. Akurat chodzi wentylator, bo auto jest rozgrzane. Ale naprawdę jest, jest idealny. Cały czas serwisowany na Castrolu jeździ. No pod maską nic nie myte, nic nie ten, tu nawet nie ma co, jest suchuteńki, idealny silnik. Tak jak mówiłem, wszystko, wszystko działa. Pełen tutaj regulacja foteli z pamięcią, jest tutaj u kierowcy elektryczna kierownica. Fajne nagłośnienie Bose, naprawdę pięknie gra. Zmieniarka na sześć płyt, jakieś D V D, M P trzy, W M A, no to wszystko, wszystko jest. Są wentylowane fotele, też działają i to świetnie działają, naprawdę.
Jedną i drugą stronę obydwa. Tak jak mówiłem, aktywny tempomat, Bluetooth, zestaw głośno mówiący. No tutaj radar jest, żeby nie uderzyć w samochód poprzedzający, nie uderzyć w pieszego. No, naprawdę, proszę Państwa, ciężko jest to wszystko, <laughs> wszystko opowiedzieć, co ten samochód ma, bo łatwiej jest, łatwiej powiedzieć, czego nie ma. Może tak, niż, niż co ma. Tutaj ma składane, no, elektryczna roleta tylnej szyby, składane elektrycznie zagłówki, szyberdach jest w obie strony, uchylany i otwierany. To wszystko naprawdę fajnie działa, fajnie o, zasuwa. Tak jak mówiłem, wszystkie kontroleczki gasną. Już tych ustawień, wszystkiego to jest, o, przebieg, o właśnie, jak było widać przed chwilą, przebieg jest dwieście czternaście tysięcy. Do tego jest naprawdę masa, masa faktur. Są nawet do autka, to jest rarytas, oryginalne dywaniki od nowości. One nie są zniszczone, nie są poprzecierane jak teraz te dzisiejsze dywaniki. No, naprawdę rzadkość. Tu wszędzie jakieś schoweczki, jakieś podświetlane klameczki, no naprawdę dużo, dużo rzeczy. Ściemniające lusterko. Bagażnik też jest naprawdę spory. Jest gaśnica, tu są książki serwisowe, tu jest pojemnik na narty, tu jakiś D V D, ale to pewnie do nawigacji satelitarnej. Jest oryginalny cały zestaw koła, nigdy widać nieużywany, trójkącik, podnośnik. Parktroniki z przodu, z tyłu, jest kamera cofania. Może tutaj, o, teraz widać. Tutaj właśnie to oznaczenie tego napędu na cztery koła. Tył jest, no jak to z tyłu, no komfortowy, to jest jeden wielki komfort, te fotele. Tutaj jest ten system nagłośnienia. Bardzo dużo głośników. Z tego co wyliczyłem to jedenaście. Także jak ktoś lubi słuchać muzyki, to jest idealne dla niego, dla niego auto, bo naprawdę świetnie gra. Poduszek jest też od groma. Tutaj, tutaj, tam z tyłu kurtyny. No, no po prostu dosłownie wszystko jak na tamte lata. Bardzo dużo schowków różnych, jakiś podłokietnik otwierany, popielniczka, tu jakiś duży schowek. Tutaj, no jest, jest, jest. Autko na pewno bezwypadkowe. No cała historia jest w cepiku, bo jak mówię, samochodzik jest z polskiego salonu. Są faktury z zakupu. Ten samochód w dwa tysiące ósmym roku z faktury w... kosztował dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jest na tamte lata naprawdę, naprawdę sporo, sporo pieniędzy. No, wtedy B M W M pięć tyle kosztowało. Także Są nowe opony, wszystkie cztery i to są założone Vredesteiny. Do autka mamy koła jeszcze jedne, które zakupiłem, ale to jeżeli ktoś by był autkiem zainteresowany, to już za dodatkową opłatą, bo kupiłem takie same aluminiowe felgi, prawie nowe. Tamte felgi to są naprawdę w idealnym stanie, no to też są ładne. I tam kupiłem nowiutkie japońskie opony, takie jak były dedykowane do tego samochodu. To były sprowadzone opony, mam fakturę też z zakupu za te opony i felgi, także jak ktoś będzie zainteresowany, to, to jeszcze możemy się dogadywać co do tych kół zimowych. Tak jak widać, tutaj ma ten właśnie radar zbliżeniowy. Jeszcze jest taki chyba nieprzekraczanie linii, bo jeżeli się tam skręci, czy dojedzie do samochodu, szarpie pas. Coś, jakieś takie, taki alarm jest. No, fabryczny autoalarm też jest w tym. No tutaj całe to jest sterowania, też schoweczki pootwierane. Także no cóż, jeśli ktoś jest zainteresowany naprawdę takim nietuzinkowym samochodem, bo naprawdę samochód jest pierwsza klasa, to zapraszam na oględziny i na pewno nikt nie będzie rozczarowany. Tak jak wcześniej zaznaczyłem, jest komplet książek serwisowych, są dwa kluczyki, no wszystko co wyjechało, jak wyjechał z polskiego salonu, wszystkie rzeczy, które w nim były, tak są. Także mam, mam ten i do tego, jak mówię, dużo, dużo faktur z przeglądów, z jakiejś zbieżności, z takich wszystkich rzeczy, z wymian oleju. Aha, i nie wspomniałem jeszcze, był wymieniony dziesięć tysięcy temu olej w skrzyni biegów i w mostach tutaj napędowych. Też jest fakturka za to, tam było powymieniane to wszystko, wszystko. Także no, samochód naprawdę tak serwisowany z, z tych lat, to się rzadko trafia. Także jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam na oględziny. No i zakupu, naprawdę fajny, fajny samochodzik, nietuzinkowy. Także polecam i czekam na kontakt od Państwa. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.